Cześć, tu Adam, witam na kanale Global Motors, a w dzisiejszym odcinku samochód, na który miłośnicy Audi czekali 10 lat. Tak długo zajęło księgowym i projektantom Audi zaprojektowanie Audi Q8. Miłośnikom i tym, którzy chcieli zakupić Audi SUV-a Coupé, śniło się po nocach BMW X6 ze znaczkiem Audi. W 2018 roku Audi powiedziało OK, startujemy z nowym projektem. Co zrobili? Wzięli płytę podłogową z Audi Q7, nałożyli na to ładne nadwozie, technologię, czyli ekrany i wnętrze zapożyczyli z najnowszego A8 i tym sposobem ujrzał światło dzienne SUV w takiej postaci pod nazewnictwem Q8. Historia SUV-ów coupé sięga 2007 roku, kiedy to styliści BMW narysowali linię X6. Auto ujrzało światło dzienne w tym samym roku. Pierwsza generacja BMW X6 nie miała absolutnie żadnego konkurenta. Dopiero druga generacja, która miała premierę w 2014 roku, rok później doczekała się godziwego konkurenta ze strony Mercedesa, czyli GLE Coupé. Odpowiedź Audi musiała w końcu nastąpić. W 2018 roku zaprezentowali Audi Q8. W obrębie tego samego koncernu, czyli grupa Audi Volkswagen, mamy jeszcze dwa inne SUV-y coupé. Jeżeli Q8 wydaje Ci się za mało ostentacyjne, za mało sportowe, to masz dwie alternatywy, takie jak Cayenne Coupé czy Lamborghini Urus. Nie sposób, porównując Audi Q8, nie wspomnieć o BMW X6. Konkurentem Audi Q8 jest obecna generacja, czyli trzecia generacja X6. Porównując te auta w liczbach, Audi Q8 jest o 5 cm dłuższe, ma o 2 cm większy rozstaw osi i jest lżejsze o całe 40 kg. Nasze Audi Q8 oznaczono modelem 50 TDI. To oznacza, że mamy pod maską 3-litrowy silnik V6 o mocy 286 koni, sprzężony z 8-biegową skrzynią biegów i legendarnym napędem Quattro. Co ciekawe, mimo to, że Q8 lżejsze o 40 kg w porównaniu z BMW X6 30D o tej samej mocy, z taką samą liczbą przełożeń, jest wolniejsze w sprincie do 100 km na godzinę o 0,2 sekundy. Elementem, który nie da nam zapomnieć o tym, że mamy do czynienia z coupé, są oczywiście te piękne, bezramkowe szyby. Kolejny bardzo fajny patent, którego nie znajdziecie w BMW X6, to jest to, że te drzwi otwierają się razem z progiem, więc wsiadając do auta nie ubrudzicie sobie po prostu spodni. 10 lat inżynierowie Audi myśleli, jak narysować ten tył. Stworzyli bardzo delikatnie opadającą linię dachu, a po to, żeby osoba o takim wzroście jak ja mogła spokojnie zająć miejsce z tyłu i nie musiała czyścić włosami podsufitki.
Porównując bagażnik Q8 do jego głównego konkurenta, czyli BMW X6, bagażnik mamy o 26 litrów większy. Luksusowy samochód to również luksusowe produkty. Możecie zmieścić 26 kg więcej tak luksusowego produktu dzięki temu, że macie większy bagażnik. A jeżeli nie będziesz chciał, żeby pasażerowie z tyłu zobaczyli, że przewozisz tak drogie dobra, to ta roleta w tej pozycji się wiesza. Dzięki temu pasażerowie z tyłu nie zobaczą, co leży w bagażniku. A teraz krótki wykład o przewadze dzięki technice. Do tego będzie mi potrzebny listek Global Motors i samochód o sportowych aspiracjach. Tutaj powinna być końcówka układu wydechowego, gdzie ten listek powinien wejść. Natomiast mamy kawałek plastiku. Obok mamy Audi SQ7, który ma prawidłowe wydechy, w której mieści się listek Global Motors. Jeżeli chciałbyś zdenerwować sąsiada, ten wariant jest lepszy, ponieważ możesz mu do środka włożyć choćby nawet ziemniaka. Wnętrze naszego Audi Q8 jest bardzo nowoczesne. Mamy tutaj trzy ekrany, które nazywają się Audi Virtual Cockpit. Za pomocą tych ekranów sterujemy wszystkimi funkcjami samochodów. Przycisków jest tutaj jak na lekarstwo. Górny ekran odpowiada za ustawienia samochodu oraz nawigację. Dolny ekran przejmuje rolę standardowego panelu klimatyzacji. Jeżeli byście chcieli zmienić temperaturę, to dotykacie oczywiście ekranu. Jest wykonany w technologii haptycznej, czyli daje nam znać, że wcisnęliśmy taką delikatną wibracją oraz głosowo wydaje dźwięk, tak jakbyśmy wciskali normalny przycisk. Jednak jeżeli byście chcieli zmienić temperaturę trochę szybciej niż klikając, oferuje Wam Audi coś takiego jak przesuwanie celem szybszego regulowania temperatury. Normalnie niżej znaleźlibyśmy przyciski do wentylacji i grzania fotela, a bardziej ikonę. Tutaj tego nie ma i to jest potwierdzenie tego, że nawet najbardziej drogi, prestiżowy samochód w wersji premium potrafi mieć braki w wyposażeniu i za wszystko będzie trzeba dopłacić. Jak już jesteśmy przy fotelach, to nie wszystkie regulacje da się wykonać z poziomu przycisków na fotelu. Jak klikniemy w ikonkę fotela, pojawiają nam się dodatkowe regulacje dostępne u góry ekranu. Możemy również wyłączyć górny ekran, jeżeli by nas denerwował. Fizycznych przycisków, jak już wspomniałem, jest jak na lekarstwo. Mamy tutaj przełącznik właściwości jezdnych, gdzie możemy sobie regulować również prześwit zawieszenia wraz z trybami jazdy. Mamy tryb dynamiczny, automatyczny, komfortowy, efficient.
All road, czyli na wszystkie drogi, albo off-road. W trybie Dynamic zawieszenie obniża się na minimalny poziom, a prześwit tego auta jest regulowany w zakresie od 22 do 25 cm. Jeżeli chcielibyście sami ponastawiać sobie nastawy takie jak zawieszenie, napęd czy układ kierowniczy, możecie to zrobić w trybie Individual. Najbardziej rozbudowaną i fajną opcją, jaką znalazłem w tym samochodzie, są kamery 360. Zobaczcie, jak można je regulować. Mamy regulowane widoki. Możemy mieć widok z tyłu, z przodu, również możemy mieć widok z tyłu, rybie oko z tyłu, widok z góry, z tyłu, zakrzywiony z tyłu, widok z boku samochodu, z przodu, z boku, z tyłu lub widok 3D. Jak widać, niektóre elementy trochę są powiększone <laughs> niż w rzeczywistości. Ta lampa w tym BMW X5 z tyłu wcale nie jest wielkości drzwi <laughs> w tym Q8. Fizycznym przyciskiem również możemy regulować elementy bezpieczeństwa, oczywiście za pomocą dotykowego ekranu. Maksymalnie, indywidualnie lub podstawowo. W tym aucie akurat nie mamy zbyt dużo systemów bezpieczeństwa, mamy jedynie Audi Presence oraz ostrzeżenie o opuszczeniu pasa ruchu. Samochód oczywiście może być wyposażony w takie opcje jak aktywny tempomat czy martwe pola. Nawigacja jest bardzo rozbudowana i współpracuje przede wszystkim z Googlem. Możemy tutaj znaleźć nie tylko parking, restauracje, ale również miejsca prosto z nawigacji googlowskiej. Global Motors.
Podaj szukaną frazę.
Global Motors.
Przepraszamy, wystąpił nieznany błąd.
Auto Discover.
Przykro mi, wystąpił problem techniczny.
Możemy w ten sposób Biedron.
B I E D R O.
Bieda. <laughs> No, myślę, że to nie jest najlepsze słowo, jakie chcieliby zobaczyć właściciele Audi. Funkcji mamy tutaj naprawdę wiele, ale najciekawszą z nich jest funkcja czyszczenia ekranu. Uaktywnij. Górny ekran jest dezaktywowany, a żeby aktywować z powrotem, trzeba przytrzymać przycisk dokładnie w tym miejscu, więc możemy teraz spokojnie szmatką wyczyścić nasze ekrany, po czym wrócić do funkcji, jakie będą nas interesować. Trzeci ekran, który zastępuje nam klasyczne zegary, może również być ekranem, na którym będziemy mieć nawigację Bądź inne ustawienia typu muzyka czy telefon. Jeżeli znudzi nam się widok mapy, możemy przełączyć w tradycyjny tryb, gdzie większość ekranu będą zajmować tradycyjne zegary. Na nich również możemy regulować sobie funkcje, które będą widoczne, aczkolwiek na tej tylko wąskiej części pomiędzy wyświetlaczami. Zasięg, płyn do spryskiwaczy oczywiście do uzupełnienia. Nawigację można dowolnie przybliżać lub oddalać. Mamy tutaj też oczywiście do dyspozycji ustawienia komputera pokładowego. Spalanie, to jest ciekawe. Pewnie jesteście ciekawi, ile pali taki samochód. Średnio według katalogu pali poniżej 10 litrów, rzeczywistość pokazuje średnie spalanie na poziomie 10,7, co jest bardzo przyzwoite na SUV-a, który waży powyżej 2 ton. Co ciekawe, kierownica nie jest zbyt dużych rozmiarów, ale ma nietypowy kształt. Ponieważ jest tu u góry wycięta w ten sposób, aby było widać całe zegary wraz z tymi wskaźnikami bocznymi oraz jest dopłacone, uwaga, 650 zł za to, żeby u dołu był spłaszczony wieniec. Dzięki temu mamy dziwny, aczkolwiek fajny kształt kierownicy. Model Q8 już samą nazwą obiecuje nam bardzo wiele. Ile tu znajdziemy powiązań z A8? Deska, góra deski jest wykończona z całkiem przyzwoitego materiału i nie trzeszczy, ale nie wygląda luksusowo. Brakuje tutaj obszycia skórą. Góra drzwi to samo, jeszcze bardziej twardy plastik. Jakbyśmy zamówili deskę w skórze, to góra drzwi również by obszyta była skórą. Natomiast dół drzwi to niewybaczalnie twardy plastik, rodem przeniesiony z modeli Skody. Kolejnym elementem, za który trzeba dopłacić i wyróżniałoby to Audi spośród konkurencji, jest regulowany podłokietnik. Tutaj tego nie ma, właściciel nie dopłacił, więc podłokietnik ani nie da się go zatrzymać w pozycji pionowej, ani nie da się go wysunąć. W konkurencji w ogóle takiej opcji nie ma. Tutaj niestety również. Jak przystało na prawie 5-metrowego SUV-a, pasażer, jak i kierowca z przodu ma ogrom miejsca, zarówno na boki, jak i na nogi. Nie ma na co narzekać. O każdej posturze osoba, o każdym wzroście znajdzie tutaj spokojnie pozycję. Spokojnie, z tyłu nie jest tak źle. Wydawało by się mogło, że będziecie siedzieć jak w kościele. Ale jest lepiej, macie regulowaną pochyłość tylnego oparcia. Miejsca jest tutaj naprawdę ogrom. Ja, 1,92 m, praktycznie mogę zmieścić 4-5 palców nad głową. Na boki również nie ma na co narzekać. Fotele miękkie, wygodne, fajne połączenie skóry z alkantarą. Naprawdę przyjemnie się tutaj siedzi, dużo lepiej niż w BMW X6. Witamy z pokładu Q8. Pierwsze dwie opcje, które musiałem wyłączyć dosłownie po przejechaniu 20 metrów.
Czerwone. Więc ładnie Wam to wyjaśnię. Pierwsze dwie opcje to był system start-stop. O, ledwo go dotknąłem, już zdążył wyłączyć silnik. Druga opcja to jest ostrzeżenie przed najechaniem na linię. Nie to, że najeżdżam cały czas na linię, bo rzadko się to zdarza, ale jak już najadę, to raz, że strasznie mi tutaj kierownica wibruje, dwa, wibruje mi pedał gazu, co po prostu o ile kierownica ok, to ten pedał gazu no nie zdzierżę, strasznie mnie to denerwuje. Osobiście wziąłem to do siebie. Po drugie, nawigacja, która myśleliśmy, że się poprawi i będzie chciała cokolwiek znaleźć. Okej, byliśmy w środku, więc mogła czegoś nie widzieć. O tyle, jak już jesteśmy wewnątrz. I dobra, może nie Global Motors, ok. Urząd Skarbowy.
U B U S
No B, takie R napisałem. Und.
R Z S G spacja
Spacja. O, zmieściłem.
S K A R B O W
Skarbowy niech będzie.
Y Y
Aj, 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 dopiero dołożyło Y później. Czekamy, czekamy, czekamy. Co się wydarzy?
A few moments later.
Nie znaleziono frazy, tak? Więc podatków nie trzeba płacić. <laughs> Urzędów skarbowych nie ma, według Audi. Kupujesz Audi, nie płacisz podatków. Już wiem, dlaczego właściciele wybierają Audi. Jest naprawdę bardzo wygodne, a to zasługa po pierwsze zawieszenia pneumatycznego, które super wybiera i ma regulację prześwitu. Jedziemy w trybie komfort, jest mega wygodnie. Po drugie, jest bardzo ciche. Ciche, ciche, ciche. W pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ nie mamy tutaj szyb klejonych. Można jeszcze zamówić szyby akustyczne i byłoby dużo lepiej. Ma być gorzej, a jest dobrze. Czyli jest dobrze, a może być lepiej. <laughs> Prościej mówiąc. Jest naprawdę na super poziomie. Ja bym powiedział, że to auto nie ustępuje tutaj limuzynom, jeżeli mówimy o dźwięki. Nie ma tu żadnych szumów. Te lusterka, które są duże, też nie dają o sobie <clears throat> znać. Wyciszyłem już telefon. Ale patrz, jaki numer do mnie dzwoni. <laughs> Co jest? Kierunkowy jakiś dłuższy. Audi Drive Select. Mój ulubiony przycisk zaraz po tym, że po którym wyłączam sobie oczywiście opcję tego, że by mi się silnik nie gasił. Auto. Tutaj mamy regulację prześwitu, więc mamy podnieść, obniż. <laughs> Oczywiście kliknąłem przycisk i przeszło w dół. Ok, nie. Komfort auto, nie chcemy auto, chcemy dynamic. Chcemy go obniżyć, chcemy, żeby auto było iście sportowe.
Dzieje się to szybko, dosłownie kilka sekund. Reakcja na gaz w trybie Dynamic robi się naprawdę fajna. Ja bym ją porównał tutaj do reakcji normalnej w BMW, gdyż to auto w trybie komfortowym czy normalnym, ono jest zazwyczaj ze strony bardziej pod komfort. I stąd wydaje mi się ta różnica w przyspieszeniu do 100 <clears throat> km na godzinę, o której wspominałem. Czyli że auto jest 0,2 sekundy wolniejsze od BMW X6. Ja mam wrażenie, że to jest zasługa skrzyni biegów. Czyli kwestii oprogramowania tej skrzyni, żeby ona nie była aż taka agresywna. I nawet w trybie Dynamic jadąc szybko, to auto nie zmienia bardzo agresywnie tych biegów. Czyli nie robi tego tak, że po plecach cię bije, tylko to jest dalej takie szybkie, ale dostojne. W trybie Dynamic samochód jest naprawdę zrywny. Trzyma się drogi świetnie. Jak na SUV-a naprawdę dobrze się trzyma drogi. Nie mam tutaj żadnych, absolutnie żadnych zastrzeżeń. Na pewno to nie jest taki, nie wiem, może by to porównać do Jeepa Grand Cherokee, taki pływający Irokez. To naprawdę niemieckie SUV-y trochę mają zresztą inną filozofię. One się naprawdę dobrze drogi trzymają. Tak naprawdę możecie zobaczyć, że na jednej platformie w jednym koncernie 6 samochodów jest produkowanych. 6? Dobrze to liczę? Q7, Q8, Cayenne, Cayenne Coupe, Urus 5. A nie, Touareg jeszcze.
Tuareg jeszcze, no.
To jest 6, dobrze, policzył. Z matematyki nie byłem taki zły. <laughs> Na pewno jakbym zamawiał i konfigurował taki samochód, to wziąłbym grzany fotel, regulowany podłokietnik i tą deskę obszyłbym skórą. Nie wygląda ona może jakoś mega tragicznie, ale nie współgra z całym tym ładnym panelem dotykowym. To jest ładne, chociaż jak dla mnie, ja wolałem starsze wersje Audi. Mam na myśli tutaj Q7 pierwszą, gdzie się ten ekran wysuwał. Może to nie było najbardziej cudowne rozwiązanie, fajne, że on się wysuwa, chowa i tak dalej. Mam na myśli tutaj, że mi brakuje przycisków fizycznych. Mógłby zostać ten panel, ale ten panel klimatyzacji jednak wolałbym mieć go, wolałbym tu mieć normalne przyciski, a nie tylko dotykowe. No. Jakoś, nie wiem, to jest moje zdanie. Możecie się z nim zgadzać albo nie, ale taka jest moja opinia. Ostatnio na kanale mamy dużo SUV-ów, ale jeszcze mieliśmy przyjemność testować Audi A7, dokładnie z bardzo podobnym wnętrzem, tymi rozwiązaniami, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście testów, to gdzieś tu albo tu gdzieś się tu się pojawi. <laughs> Spalanie na poziomie 10 litrów w SUV-ie, który waży ponad 2 tony i ma prawie 300 koni, jest naprawdę przyzwoite i takiego spalania należy się spodziewać. I wszystkie auta, czy to będzie X5, czy to będzie Audi Q8, czy Q7, czy to będzie Mercedes GLE, wszystkie będą spalać podobną ilość paliwa. No myślę, że dla kogoś, kto kupuje auto za 400 tysięcy, bo o takich pieniądzach tutaj mówimy, to auto było skonfigurowane na 455 i jeszcze mu kilku rzeczy brakuje. Wiadomo, że minus rabat, no to wychodzi tam poniżej 400, ale to jest dalej Tak jak mówiłem, przy tej cenie nie ma te pół litra na spalaniu nie robi różnicy. Obowiązkowo do tego auta, tego tutaj nie ma. Jak jadę tak po ulicy, normalnie, nawet i w mieście, po miejskich ulicach, nie jest to odczuwalne, ale jak zaczynam parkować czy manewrować, to jest masakra, to jest promień skrętu tego auta. Ja mam wrażenie, jakbym starym manewrował. Tutaj jest potrzebna tylna oś skrętna, jeżeli chcesz, żeby to auto zgrabnie i ładnie parkowało w ciasnych parkingach lub miejscach takich jak galeria, bo naprawdę jest mało skrętne. No ja mam wrażenie, jakbym jechał supersportowym samochodem, bo domeną supersportowych Audi jest to, że słabo skręcają, no ale to jest rodzinny SUV, więc tutaj powinno to być trochę inaczej. Podsumowując, naprawdę jestem mile zaskoczony, podoba mi się ten samochód, jest fajny. Powiem Wam, że w przyszłych odcinkach będziemy mieć więcej SUV-ów ciekawych, będziemy mieć coś również z rodziny Audi i z rodziny BMW, więc będzie ciekawie. Pamiętaj, udostępnij ten film swoim znajomym, zostaw łapę w górę, napisz komentarz, który SUV, czy w ogóle Audi Q8 Ci się podoba, czy wolałeś sylwetkę Q7, która była mniej kontrowersyjna z przodu. Obowiązkowo nas subskrybuj z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!